Następny gołąbek, którego przedstawiam, jest to nakrapiany o numerze obrączki 9611. 9611. Jest to taki nowość, unikat, jak to się mówi. Ojcem tego gołębia jest wybitny super gołąb rozpłodowy, znaczy gołąbek pochodzący po wybitnej samicy od rodziny Van de Pasch. Ojciec to oryginalny gołąb od rodziny Van de Pasch, syn Miss Jupiter, super wybitnej samicy rozpłodowej u rodziny Van de Pasch. Miss Jupiter, samiczka 334 końcówce jest w tym roku rewelacyjnie, jej dzieci latały w lotach w hodowli Van de Pasch. A więc ojciec to jest 100% syn Miss Jupiter Van de Pasch. Jej matka, babka, w ogóle ta Miss Jupiter jest w katalogu Herbotsa, można sobie zobaczyć. Także to jest wnuk, wnuczka tej samiczki. A matką tego gołębia to jest oryginalna samica od hodowcy z Niemiec, Krzysztofa Lewki. Matka to jest córka brata Diona. Dion Leo Hermansa to olimpijczyk, piąte miejsce w kategorii A w Dortmundzie. Także to jest Van de Pasch, razy, no to jest gołąb Leo Hermans, razy Leo Hermans, razy córka brata Diona Olimpijczyka. Serdecznie polecam Państwu. Te gołębie Van de Pasch u nas w naszej hodowli robią naprawdę super robotę. W lotach od 100 do 500. No w przyszłości już przejdą na maratony jeszcze. Ale naprawdę to są gołębie tworzące przyszłość. Serdecznie polecam.